Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowny czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na uroczystość Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski lekcję wyjętą z Księgi Judyty. Pobłogosławił Cię Pan swoją mocą, bo przez Cię w niwecz obrócił naszych nieprzyjaciół. Błogosławionaś Ty, córko, przez Pana Boga Wysokiego nad wszystkie niewiasty na ziemi. Błogosławiony Pan, który stworzył niebo i ziemię, bo dziś imię Twe tak wsławił, iż chwała Twa nigdy nie zejdzie z ust ludzi, którzy pomni będą na wieki mocy Pańskiej. Dla nich to samej siebie nie szczędziłaś z powodu utrapienia i udręki rodu Twojego, lecz zapobiegłaś upadkowi przed obliczem Boga naszego. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu pod krzyżem Jezusowym stała matka Jego i siostra matki Jego Maria Kleofasowa oraz Maria Magdalena. Gdy więc Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego obok, rzekł do matki swojej: Niewiasto, oto syn twój. Potem rzekł uczniowi: Oto matka twoja. I od onej godziny wziął ją uczeń pod swoją opiekę. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Myślę, że wielu z Was było kiedykolwiek w Krakowie, zwiedzało Kraków i najbardziej chyba znanym miejscem w całym tym królewskim mieście, oprócz Wawelu, jest także rynek, na którym stoją sukiennice, ale nad tymi wszystkimi zabudowaniami, które chętnie wszyscy odwiedzali i odwiedzają, wznosi się wspaniała świątynia. Kościół Mariacki, tak jak sama nazwa wskazuje, mariacki, ofiarowany czci Matki Bożej. I ten kościół jest nie tyle szczególny, ponieważ jest zabytkowy, nie tylko tyle jest szczególny, ponieważ znajduje się wewnątrz, w głównym ołtarzu, ołtarz wykonany przez mistrza Wita Stwosza, ale ten kościół jest również szczególny z innego względu.
Nieuzmysłowionego przez wszystkich. Mianowicie, kiedy spojrzymy na wieżę tego kościoła, zobaczymy, że jest ona ukoronowana. Na wieżę założona jest korona. Dlaczego? Może niektórzy pamiętają z poprzednich lat dlaczego, a ci, którzy nie pamiętają, to się dzisiaj dowiedzą. Żeby wiedzieć, dlaczego polski Kościół Mariacki w Krakowie ma na wieży koronę, trzeba się cofnąć do Wigilii Wniebowzięcia Pańskiego, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny 14 sierpnia 1608 roku. Działo się to w Neapolu, w jezuickim klasztorze ojców jezuitów. Tam pewien sędziwy ojciec po 70, bardzo pobożny, czczący Najświętszą Maryję Pannę, umiłowany i rozmiłowany w litanii loretańskiej, modli się wieczorem w swojej celi klasztornej, właśnie wieczorem, w Wigilię Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny 14 sierpnia. Nagle podczas modlitwy ukazuje się mu Matka Najświętsza. I ten zdumiony, ale rozradowany tym widzeniem, natychmiast wykrzykuje to, co każda pobożna dusza mogłaby wykrzyczeć w Wigilię Wniebowzięcia: Królowo Wniebowzięta, módl się za nami. A Maryja uśmiechnęła się i powiedziała do niego tak: Dlaczego nie nazywasz mnie królową Polski? Ja to królestwo bardzo umiłowałam i wielkie rzeczy dla niego zamierzam, ponieważ osobliwą miłością do mnie płoną jego synowie. Po tych słowach spojrzała na klęczącego u stóp Matki Najświętszej, który także ukazuje się ojcu Giulio, świętego Stanisława, Kostkę. Ten staruszek pamięta świętego Stanisława jeszcze z nowicjatu. Byli kolegami, można powiedzieć, z jednego roku. Ale święty Stanisław Kostka nie doczekał ślubów zakonnych, umiera jako młody chłopiec. Matka Boża, spoglądając na świętego Stanisława klęczącego u jego stóp, mówi: jemu zawdzięczasz to widzenie. Natychmiast po tym widzeniu rozradowany ojciec Giulio dzieli się tym ze swoimi przełożonymi, z braćmi, wypytuje zakonników biegłych w mapie, w geografii, gdzie jest to królestwo, które Matka Boża tak bardzo ukochała.
Został wszczęty proces kanoniczny, żeby zbadać prawdziwość tych objawień. Po roku przełożeni wydają komunikat, wydają werdykt, że widzenie można uznać za prawdziwe. I pomimo tego, że wtedy ojciec Giulio ma 72 lata, wyrusza w pieszą pielgrzymkę do Polski. Dociera do Krakowa 8 maja 1610 roku. Jest witany tam przez króla Zygmunta III Wazę, krakowskich biskupów, kapłanów i wiernych. W uroczystej procesji udają się na Wawel, ażeby tam odprawić dziękczynną mszę świętą za pielgrzymi trud, ale także za to wspaniałe orędzie, jakie ten starszy włoski zakonnik przynosi z Włoch do Polski. Orędzie Matki Bożej, że Matka Najświętsza obwołała się i chce być królową Polski. Tam, kochani, podczas mszy świętej następuje kolejne widzenie Matki Bożej i do ojca Giulio Matka Boża wypowiada takie słowa. Ja jestem królową Polski. Jestem matką tego narodu, który jest mi bardzo drogi. Wstawiaj się więc do mnie za nim, o pomyślność tej ziemi błagaj nieustannie, a ja ci będę zawsze, tak jak teraz, miłosierną. Poprosiła także, żeby ustanowiono w Krakowie znak jej królowania, znak, że jest królową tego narodu. Dlatego mieszkańcy Krakowa natychmiast w widzialny sposób chcą dać znać całemu światu, że mają nową królową. Dlatego na wieżę największego kościoła w Krakowie, najwspanialszego, nakładają koronę. W 10. rocznicę ślubów Jana Kazimierza założono nową koronę, większą, którą możemy oglądać w Krakowie po dzień dzisiejszy. Jest to znak, ażeby przyszłe pokolenia pamiętały, że Matka Najświętsza jest królową Polski. Kochani, zauważmy, że to, o czym ja mówię, ta cała historia, która zapisana jest i w kronikach włoskich, i kronikach polskich, jest to fakt historyczny. Ten znak ma przypominać właśnie, że Maryja jest królową Polski, ale co to dla nas dzisiaj znaczy?
To, co się wtedy wydarzyło, stało się pewnym impulsem, który my jako przyszłe pokolenia mamy rozwijać. W 1608 roku było widzenie, w 1610 ojciec Giulio dociera do Polski, później w 1655 roku król Jan Kazimierz składa śluby i oddaje Matce Najświętszej swój naród, uznaje Maryję za swoją królowę. Podczas mszy świętej schodzi z tronu, ściąga z głowy koronę i kładzie przed ołtarzem koronę i berło i odczytuje tak znany i także współcześnie odnawiany przecież co roku akt zawierzenia naszego narodu Matce Najświętszej. Ale kochani, czy to koniec? Czy dzisiaj w XXI wieku Polska nadal ma świadomość, że ma królową? Czy w dobie demokracji nie zapomnieliśmy, co to znaczy mieć królową? Że król jest to ten, któremu się ufa, ten, którego się słucha, któremu się zawierza, ten, który chroni, ten, z którym się nie dyskutuje. A dzisiaj niestety współczesny świat chce dyskutować z edyktami królewskimi. Pan Bóg daje edykt królewski, 10 przykazań, a dzisiaj bierze się je jeszcze raz na biurko i próbuje się je przekuć na swoją modłę. Matka Najświętsza prosi jedno, odmawiajcie codziennie różaniec, a my robimy drugie, bo przecież są inne czasy i już nie ma na to czasu. Matka Boża prosi o pokutę, królowa o to prosi, a my mówimy, że to już chyba nie takie czasy, żeby pokutować, bo to chyba w średniowieczu tylko ludzie pokutowali, a nie teraz. Dlatego, kochani, zastanówmy się, co to znaczy mieć królową. Dzisiaj przecież obchodzimy tę uroczystość, którą właśnie po tamtym widzeniu między innymi Ojciec Święty zatwierdza dla naszego narodu nowy formularz mszalny właśnie na 3 maja, odprawiany tak uroczyście od tamtego czasu aż po dzień dzisiejszy. To właśnie na naszą prośbę Stolica Święta pozwala, żeby do litanii loretańskiej dodać to wezwanie, o które prosiła Matka Boża: Królowo Polski, módl się za nami. Ale kochani, nie tylko mamy się modlić ustami, ale także i pokazywać tę modlitwę czynami. Dlatego, kochani, niech dzisiejszy dzień będzie dla nas Dniem także takiej refleksji, czy Matka Boża jest królową najpierw w moim sercu, w moim życiu, w moich czynach, czy chcę brać z niej wzór, czy rozczytuję się o jej cnotach, czy chcę je naśladować, czy jestem zafascynowany Matką Najświętszą, jej życiem, czy chcę, żeby ona królowała w mojej rodzinie, była kimś ważnym, wyjątkowym, czy wisi w moim domu jej wizerunek i czy odbiera należną cześć Matka Najświętsza w moim domu. Czy może tylko przypominamy sobie o niej, kiedy jest 3 maja, może maj, jakieś święta maryjne. Królem jest się zawsze, nie tylko czasami. I także, kochani, kiedy odnowimy tak swoje domy, wtedy dopiero i Polska cała będzie gotowa rzeczywiście na nowo zrozumieć, co to znaczy mieć królową. Ale także módlmy się dzisiaj za naszą ojczyznę, ażeby rządzący mieli na tyle odwagi, żeby zejść z tronu i złożyć swoje insygnia władzy i złożyć jej przed stopami Matki Najświętszej. Żeby nikt z rządzących nie obawiał się, co powie opozycja, a co powiedzą niewierzący, a może kogoś tym obrażę, że uczynię znak krzyża, albo korzystając z tego, że piastuje wysokie stanowisko w państwie, publicznie przyznaje się do Boga i nie chce oddzielać swojej władzy od Boga. Nie ma czegoś takiego w państwie katolickim jak rozdział Kościoła od państwa. Jest to państwo diabelskie, które mówi, że nie chce rządzić się razem z Panem Bogiem. Jak możemy jako katolicy pozwalać na to, żeby nie wpuszczać Pana Boga do jakiejś przestrzeni życia, co dopiero tak ważnej przestrzeni, jakim jest naród, polskość. Poganie mogą powiedzieć, że nie chcą Boga w tym, co robią. Ale my, kochani, zostaliśmy w jakiś sposób przez Matkę Najświętszą, można powiedzieć, wybrani. Czymś musieliśmy sobie zasłużyć, że Matka Najświętsza, która przecież urodziła się tak daleko od tych ziem, na których my teraz jesteśmy, kiedy wychowywała Pana Jezusa, nie wiedziała pewnie, że są takie kontynenty albo takie kraje, gdzieś tam odległe ludy. To nagle pomimo tego, jak to sama powiedziała, że zauważyła, Że ci synowie narodu polskiego żywią ku mnie osobliwą pobożność, wyjątkową. Dlatego tych synów i ten kraj szczególnie umiłowałam. Dlatego, kochani, módlmy się szczególnie o to, ażeby młode pokolenie kultywowało tę miłość do Matki Najświętszej, aby ta miłość nigdy nie ustawała. Dlatego tak ważne jest, i to też wczoraj wypłynęło z racji pierwszej Komunii Świętej Stanisława i Karoliny, ażeby założyć także w naszym duszpasterstwie dziecięcą różę żywego różańca. Od zawsze tak było. Dorośli mieli swoją, a dzieci swoją różę Różańca Świętego i wydaje mi się, że będzie to dobry moment i wydaje mi się, że jest to dobry owoc właśnie, żeby o to zadbać, żeby Matka Najświętsza nadal zauważała w tym narodzie tę osobliwą miłość do jej osoby, aby ta miłość nie ustawała, a żeby ta miłość trwała, bo przecież patrząc na te młode pokolenie, musimy widzieć przyszłość naszego narodu. Jaka Polska będzie, to też zależy właśnie od nich, od tego, jak będą uformowani i kogo będą kochać i jaką miłość będą nieśli także w prawach, które będą stanowić i w Polsce, którą będą w przyszłości rządzić. Dlatego te sprawy dzisiaj wszystkie powierzam Matce Najświętszej, powierzam wam do rozmyślenia i do rozważania i do modlitwy, a owoce tej najświętszej ofiary będę wypraszał, modląc się o potrzebne łaski dla Adriana, aby Chrystus był dla niego prawdą, drogą i życiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.